Siemano, tutaj ja jestem Krzysztof. Tak, powiedzeniem nie było bardzo długo odcinków, bo jestem na wakacjach i wrócę w chyba sobotę, nie, w środę, sorry, w środę wrócę, będą cały czas odcinki. Tak, dlaczego mnie nie było? No, mam wakacje. Muszę sobie odpocząć, nie no, odpocząć, bo nic nie robiłem, nic nie montowałem, ale teraz tak. Czemu mam taki nick? Po pierwsze to, bo po pierwsze będę nagrywać VR, jak coś. Będę nagrywać VR. Tak, będą odcinki z VR, Beat Saber i innych rzeczy. Po drugie, Pet Simulator X wyszło, nie nagrałem tego, że jak wyszło, bo nie chciało mi się, nie mogłem, bo komputera nie, bo mój komputer by lagał, a ja nie chcę, żebyście mieli mocne lagi. I po trzecie będą giveaway, będzie giveaway o pety, o jakieś dominusy może, albo z nowego update'u będzie. No bo wiecie, jest nowy update, jest nowe wszystko. I chyba jutro, tak, jutro jest nowy update Pet Simulator X, będą nowe jajka, nowe jakieś coiny i nareszcie będzie ta rzecz w cave'ie, o, tutaj będzie. Będzie tutaj i będzie mogło już się nareszcie pójść do fantazji. Tak, będzie fantazji. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jak wrócę, to będą codziennie odcinki, tak? A jak już będzie szkoła, to będzie już, no nie będą tak codziennie odcinki, będą a może dwa w tygodniu odcinki, bo ja muszę mieć, no, ósma klasa, już jakieś egzaminy będą i trochę lipa. Nienawidzę szkoły. No, wszyscy by chcieli mieć cały czas wakacje, ale nie będą cały czas wakacje. I jak będzie z tego nowego świata, to też będą pety do rozdania, będę rozdać pety jakieś fajne z nowego świata. Odcinka nie będzie z nowego świata, bo jestem na wakacjach i nie chcę mi się nagrywać. No. To było wszystko, taka informacja do was. O, no i nara.